Przejście graniczne z Niemcami w Rosówku. Od ponad miesiąca legalnie znajduje się tu punkt wolontariuszy Ruchu Obrony Granic. We wtorek niespodziewanie Straż Graniczna zarządziła usunięcie namiotu.
Tylko i wyłącznie zmienił się minister i nagle ludzie są stąd przeganiani, bo być może chcą mieć w T V N-ie obrazki, jak stąd te biało-czerwone flagi są rzucane na ziemię.
Obecni na miejscu działacze ruchu oraz politycy PiS podkreślali, że funkcjonariusze tylko wykonują polecenia idące z góry.
Żeby było jasne, służby graniczne, Straż Graniczna, W O T, policja nie chce usuwać tego namiotu, natomiast mają rozkazy, niestety, według mnie od ministra Kierwińskiego, żeby ten namiot i wolontariuszy stąd usunąć.
Gdy Ruch Obrony Granic zgodził się zlikwidować namiot, Straż Graniczna odjechała ze stanowiska.
Stwierdziliśmy, że nie ma co w ogóle podejmować jakichkolwiek konfrontacji, że my tutaj jesteśmy po to, żeby pomagać Straży Granicznej, polskiemu wojsku, więc przeniesiemy ten namiot, jeśli trzeba. No ale co, wracamy z namiotami, a oni już odstąpili.
Tak to wygląda w praktyce. Wolontariusze spotykają się z wrogim nastawieniem władz w Warszawie. Mimo to, z szacunku do munduru, wykonują polecenia. A ministrowie Tuska w mediach prowadzą swoją nagonkę.
Utrudniają wykonywanie zadań.
A co robią konkretnie na przykład?
No tam mieliśmy do czynienia w, te, w tej chwili w mniejszym natężeniu. Mieliśmy do czynienia z podszywaniem się, próbą podszywania się pod funkcjonariuszy i znieważaniem funkcjonariuszy.
Odosobnione przypadki są wykorzystywane przez rząd jako pretekst do uderzenia w polskich patriotów, którzy na granicy działają w taki sposób.
Właśnie jedziemy na rozmowy z przedstawicielami gminy Kołbaskowo w sprawie oficjalnego wynajęcia terenu pod nasz namiot O S G. Chcemy robić to w sposób legalny, odpowiedzialny, tak żeby pomagać zarówno służbom, jak i lokalnej społeczności, a nie robić zamieszania.
Ale Donald Tusk prowadzi swoją polityczną grę. Ruch Obrony Granic, który patrzy na ręce służbom polskim i niemieckim, dokumentując zdarzenia na granicy, nie jest na rękę władzy. Dlatego najmocniejsze uderzenie wyprowadzone jest w jego lidera, Roberta Bąkiewicza.
Możliwości są dwie, dokładnie tak jak powiedział. Albo jest pożytecznym idiotą, nazwijmy to wprost, albo jest świadomym agentem. I tyle o Robercie Bąkiewiczu. Czas najwyższy na stawianie zarzutów. Cieszę się, że to już to, to, to zostało zrobione. I myślę, że to nie są ostatnie zarzuty wobec Roberta Bąkiewicza. I
Teraz rzecznik rządu będzie musiał tłumaczyć się z tych słów.
Po publicznych kłamstwach i pomówieniach Adama Szłapki, rzecznika rządu Tuska, podejmuje wobec niego kroki prawne. Nie ma i nie będzie zgody na oszczerstwa. Kłamców trzeba rozliczać, a nie puszczać im płazem publiczne łajdactwa.
Jak władza chce uderzyć, kij zawsze się znajdzie. Gorzowska prokuratura prowadzi śledztwo w sprawie rzekomego znieważenia mundurowych przez Bąkiewicza. Dziś aktywista dobrowolnie zjawił się w gmachu prokuratury. Nikt nie był jednak zainteresowany jego zatrzymaniem bądź innymi czynnościami.
Mam informację, a proszę Państwa, ja mam informację, że dzisiaj ma dojść do mojego zatrzymania, tak?
Nie wiem, czy teraz, czy za godzinę, czy za dwie. Ma być cyrk, ma być spektakl, tak? Ma być skuwanie w kajdanki. To jak jestem niebezpiecznym przestępcą, to jestem tutaj na miejscu. No.
Polityczny spektakl, który reżyseruje Donald Tusk, ma odwrócić uwagę Polaków od meritum problemu – napływu nielegalnych migrantów do Polski. Przeciwko temu procederowi działania podejmuje Prawo i Sprawiedliwość.
Takim przedsięwzięciem jest manifestacja, którą planujemy na jedenastego października. Manifestacja dla wszystkich, tutaj wzywam wszystkie siły patriotyczne do tego, żeby w tym uczestniczyły.
Jaki jest konkretny cel manifestacji?
To ma być sprzeciw wobec przyspieszonego paktu migracyjnego, który Polsce jest narzucany w wyniku ustaleń, które zapadły tu w Warszawie na szczycie ministrów spraw wewnętrznych Unii Europejskiej pod przewodnictwem pana ministra Siemoniaka. To tutaj postanowiono o tym, że pakt migracyjny, czyli przymusowa relegacja nielegalnych migrantów z Afryki Północnej, krajów muzułmańskich, których jest zdecydowanie za dużo, bo sobie przyjęła Europa Zachodnia, ma nastąpić, ma być przyspieszenie.
Prawo i Sprawiedliwość zbiera też podpisy pod referendum, którego celem jest zablokowanie paktu migracyjnego.
Pamiętajcie, walczymy o to, żeby Polska była pięknym i bezpiecznym państwem, żeby nasza ojczyzna rozkwitała, żeby nasza ojczyzna była wolna od masowej migracji, od tego wszystkiego, co niesie za sobą masowa migracja, tych, tych no, złych skutków, które przyniosła w Paryżu, w Berlinie, w Sztokholmie.
Masowa migracja zmieniła obraz zachodnich społeczeństw na tyle, że turyści z Niemiec nie mogą uwierzyć, jak bezpiecznie i czysto jest w Polsce.
Witamy na polskim basenie odkrytym. Żadnych śmieci, żadnego obmacywania, żadnej przemocy. Zamiast tego rodziny, dzieci, nastolatki, wszyscy relaksują się, pływają i śmieją.
I niech tak pozostanie jak najdłużej. Maciej Strug, Republika.